Po obejrzeniu na filmików na temat tego czołgu postanowiłem po prostu nie tracić wiele czasu na niego, a tylko zmienić jeden, jedną rzecz w nim. Czekaj, co tu jest w ogóle? Niekompatybelne. Dlaczego nie mogę tego wybrać? A dobra, sprzedaj. Puh. Po prostu sprzedam to od razu. Załogantów nawet nie będę kurwa pobierał, bo szkoda mi tego miejsca w garażu trzymać tam gdzieś. No jeszcze zarobię na tym czołgu, stary. Nie tysiąc, tylko dziewiętnaście koła. Dobrze mówię? No. To jest najlepszy biznes, jaki zrobiłem z tym czołgiem. Zamiast z nim grać, po prostu go sprzedaję i go nie ma. Rozumiesz, nie? Panie Prince?
No.
No, a dwa pięć siedem? Fajnie. Nie, siedem pięć dwa, co ja gadam. No mniejsza o to. <clears throat> Po prostu jak widziałem te filmiki na YouTubie, to po prostu, kurde, stwierdziłem, że nie będę tracił żadnych kredytów na tym, tylko po prostu go sprzedam. I taka jest o, polityka cała. Dziękuję.